Cześć, witajcie, tutaj Funkytronix. A to jest kolejny odcinek naszej serii Zagrajmy sobie w Minecrafta sezon drugi. Tak. I tak, to jest odcinek pełny zmian. Mianowicie, już mam Rei's Minimap ustawioną także tak, jak powinno być. Zaznaczyłem sobie dom i co się mniej więcej zmieniło. Odkryłem, że po pierwsze, czekajcie, zmienię sobie na normal, tak mi się lepiej gra, że troszeczkę badałem pustynię i jak widzicie jest świątynia. Ograbiłem ją. Nie mogłem nagrać, bo miałem gości. Ale ograbiłem ją i powiem wam, że całkiem fajne rzeczy tam były nawet. A te całkiem fajne rzeczy to między innymi żelazo. Ze złota zrobiłem miecze, ponieważ nie starczyło już, zostało tylko jedno żelazo. Ale widzicie, było dużo kości, było dużo rotten flesh. <clears throat> I to tyle. Ale dzisiaj stworzymy zupełnie co innego. Mianowicie, <clears throat> wgrałem dwie nowe modyfikacje, jak widzieliście już, tutaj mam Inventory Tweaks, ale też wgrałem inną modyfikację. Muszę sobie... Aha, trzcina nie urosła, trudno. Czyli będę musiał policzyć sobie. Raz, dwa, trzy, cztery, chyba tak 12 potrzeba. 8, 9, 10, 11. Spadło tu? Nie. I 12, ok. Byłem też troszeczkę na polowaniu. Zdobyłem troszeczkę skóry. I mam całkiem pokaźne rzeczy tutaj w mojej skrzynce. I tak, to przeznaczymy na zbroję, ale to już przeznaczymy na zupełnie co innego. I przyda mi się jeszcze drewno. Dobra. Weźmy sobie, stwórzmy workbencha. Nie wiecie jeszcze, o co mi chodzi. Zapewne, ale jeszcze tu. Ok, 12 kartek. Tu, tu, aha, zapomniałem. Tak, tak i tak. Teraz mamy książki. Trzy książki i ojej, zabrakło jednej kartki. Ok. Niestety trzcina tu rośnie. Hop, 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 hop. Okej. Aha, mam wszystko już tutaj. Okay. I mamy. Ok. I teraz, jeśli się nie mylę, to crafting był taki. Trzy książki.
Ja pierdzielę, same faile. 4 książki i 4 kartki potrzeba. Karwasz w twarz. Znowu trzeba latać pod trzcinę. Raz, dwa, trzy. Mogłem to sobie przygotować poza odcinkiem. No! Dobra. Poprawiłem też tekstur pack trawy. Według mnie tak ładniej wygląda. Jeszcze raz. Raz, dwa, trzy. I tak. Raz, dwa, trzy, cztery. Raz, dwa, trzy, cztery i workbench. Jak zapewne wiecie już, co to będzie. To jest Crafting Guide. Tak. Czyli książka z recepturami. Jest tutaj dosłownie masa rzeczy, jak coś stworzyć. Także myślę, że to mi się przyda. Jak stworzyć niektóre rzeczy. Na przykład jak stworzyć nowe złote jabłko. Nowe zresztą. Albo jak stworzyć tripwire'y, które niestety no, mnie bardzo interesują. O, chwila, chwila. Wow, tak się tworzy Fire Church. Spoko. Jak widzicie, możemy tutaj wyszukać każdy item. I tak się rozgląda. O, tripwire hook. Open, sticks i iron ingot. I tworzą dwa tripwire hook. Okej, to mi się przyda. I zawsze będziemy ją nosić sobie tu. Nie, tutaj sobie ją będziemy nosić. Ja teraz mam taki porządek. Był to mniej więcej taki odcinek informujący, także on będzie króciutki. Zjedzmy sobie jedno mięsko. O, nie zatrułem się. Weźmy sobie skórę i jeszcze przy was stworzę zbroję, żeby nie było o, Funkytronix cheater. Hełm i napierśnik. Okej. Aha, robi się ciemno. Weźmy sobie miecz, bo chcę iść po jedną rzecz. Weźmy sobie dwa. Wiem, że złote miecze to jest taki przeżytek, ale nie miałem po prostu co zrobić ze złotem. A zegarka mi się nie chciała otworzyć, bo widzę równie dobrze na Rei's Minimap. I czy się zmienia pogoda, czy nie. Także Cocoa Beans. Stwórzmy, weźmy sobie Cocoa Beans. Najpierw. Ops. 3 starczą. Chodź. Kwiatek jeden. Jeszcze kwiatek drugi jest potrzebny.
Kwiatku. Hello. Żółte. I tylko żółte. O, ja pierdzielę. Czekajcie, zaraz znajdę tego kwiatka. Creeper! Zarwasz w twarz. Gin, pedale. No! Eksploduj! Łomny dziadu! No. Dziękuję. Dziura. I tam widzę, że... Ale się kocą, ja pierdolę. Dobra. Zaznaczmy to sobie. Ale dziura. No. To jest gitara. Może być brzoza. Kwiatek! Kwiatko! Ziut, ziut. Okej. Widzimy się w bazie. Kurwa, gonią mnie. Kurwa! No, okej. Jesteśmy. O, żelazo mi się przypaliło. Tak, to dobrze. To sobie dajmy płociu. A do drugiego sobie dajmy mięcho. I tutaj sobie weźmiemy jeszcze tak z 8. No okej, starczy. Okej, to co mi to było? Jak ja kocham to. Normalnie polecam wam to. To i to. Okej, raz i raz. Okej. Właściwie to... Aha, już wiem, co mogę zrobić. Przepalmy sobie kaktusa. Kaktus. Dobra. O. Czas już skończyć. Ale nie martwcie się, nakręcę drugi odcinek. Trzymajcie się i na razie.